Jesteśmy prawie że w komplecie. Myślę, że możemy zaczynać. Bardzo serdecznie witam Państwa, wszystkich Państwa radnych. Witam zarząd M P G K, pana Krystiana Szafika, pana dyrektora Zdzisława Suska oraz pana Kazimierza Szpaka, prezesa zarządu M K S Krosno. Witam panią Monikę, witam przedstawiciela mediów lokalnych, który, jak widać, będzie, będzie na-, nagrywał nasze spotkanie. Otrzymaliście Państwo wraz z zaproszeniem proponowany porządek dzisiejszego spotkania, dzisiejszej komisji. Czy ktoś z Państwa radnych jest za przyjęciem tej, tego porządku? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję, jednogłośnie. W związku z powyższym przechodzimy do punktu pierwszego. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z funkcjonowania M P G K Krosno spółka z o o. Tutaj, y, głównie byśmy się skupili na roku dwa tysiące piętnastym. Otrzymaliśmy sprawozdanie, obszerne sprawozdanie z informacjami, co zostało zrobione, jakie kwoty, jak to się wszystko przedstawia. Rozpoczynam dyskusję w tym, w tym temacie. Jeśli by panowie coś chcieli dodać do tego sprawozdania, to bardzo proszę. Natomiast jeśli, jeśli nie, to, to bardzo proszę o pytania Państwa radnych. Nie ma pytań? Panie prezesie, może pan by coś chciał ewentualnie dopowiedzieć?
Zapytać się?
Zapytać się rady, zapytać się rady, jak to sprawozdanie.
Nie, nie, może, może pan dopowiedzieć.
No, szanowni Państwo, ja powiem tak, znaczy dwa tysiące piętnasty rok to tak w skrócie powiem, że to może taki rok przejściowy, choć to może być opacznie zrozumiane, ale w tym kontekście, że skończyliśmy duże projekty inwestycyjne i w dwa tysiące piętnastym tak naprawdę no to pracujemy nad przygotowaniem, czy pracowaliśmy nad przygotowaniem kolejnych zadań na, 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 na kolejną perspektywę finansową, tak żeby wykorzystać jeszcze te szanse na dotacje ze, ze, ze środków unijnych. No z tym, że w dwa tysiące piętnastym roku rozpoczęliśmy już jedną Bardzo dużą inwestycję i taką, której przygotowanie trwało blisko dekady, to jest budowa magistrali wodociągowej z Rymanowa do, do Iskrzyni. To jest związane z, z optymalizacją systemu zaopatrzenia w wodę dla już nawet nie samego miasta, ale całej aglomeracji krośnieńskiej. Tutaj udało się nam może wybrać, wybrać wykonawcę po bardzo atrakcyjnych, na bardzo atrakcyjnych warunkach cenowych. To też my to kalkulowaliśmy i z uwagi na to, że szanse na, na uzyskanie dotacji na projekty wodociągowe w nowej perspektywie finansowej są raczej bardzo niewielkie, bądź nawet jeszcze, <laughs> jeszcze mniejsze, na tak duże projekty jeszcze wodociągowe. No chcieliśmy przed rozpoczęciem wydatkowania środków, gdzie gro firm jest bez, bez pracy, oczekuje na rozpoczęcie tej nowej, nowej perspektywy finansowej. I rzeczywiście uzyskaliśmy bardzo dobre warunki cenowe, trzydzieści cztery oferty w tym, w tym przetargu, także to, to, to jest na pewno, na pewno pozytyw. No jeżeli jestem przy wodociągach, to też w ubiegłym roku pracowaliśmy już właśnie nad złożeniem wniosku i złożyliśmy wniosek o dofinansowanie drugiego etapu uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej, gdzie mamy głównie problem modernizacji oczyszczalni ścieków. To jest największa, największa kwota przewidziana. Mamy kwestię dokończenia rozdziału kanalizacji górnosprawnej na terenie miasta oraz mamy, mamy kwestię modernizacji, może nie jakiejś rozbudowanej, ale częściowej modernizacji ujęcia wody w Szczepańcowie. Złożyliśmy wniosek w roku ubiegłym. Na chwilę obecną jesteśmy na drugim etapie już oceny merytorycznej tego wniosku, także jest też duża szansa na pozyskanie dofinansowania i kolejne, kolejne inwestycje. Jeżeli wodociągi, no to może, może tyle. No też kwestia wyników finansowych w zakładzie wodociągów, ona była, wyniki bardzo pozytywne. Wpływ na to duży miała, miała susza w ubiegłym roku, więc zwiększona sprzedaż przez to, przez to wody. Jeżeli chodzi o drugi zakład, zakład unieszkodliwiania odpadów, tutaj mówiąc o wynikach finansowych, to też one są bardzo dobre. Tutaj zysk wyniósł ponad milion złotych, z tym, że może przyczyniło się do niego to, co było też w pewnym sensie naszym nieszczęściem, czyli opóźnienie, przy, opóźnienie eksploatacji baterii kontenerowych, które miały ograniczyć między innymi odory z zakładu unieszkodliwiania odpadów.
Miało to wpływ na wyniki finansowe taki, że koszty amortyzacji nie były wliczane po prostu w związku z nieprzyjęciem do, do eksploatacji tej, tej instalacji w ubiegłym, ubiegłym roku. No tutaj też jest kwestia, kwestia taka, że przygotujemy, przygotowujemy bardzo duże inwestycje w Zakładzie Unieszkodliwiania Odpadów. No generalnie może są to takie dwie najważniejsze inwestycje. To jest modernizacja linii mechanicznej zakładu. To tutaj te, które są eksploatowane obecnie, to już dziesięć lat są eksploatowane. W tym czasie poziom technologiczny, postęp technologiczny jest bardzo duży, też i wymagania są zupełnie inne. Na tą chwilę jesteśmy w trakcie procedury przetargowej do tego zadania. Natomiast przygotowujemy procedurę przetargową na temat rozbudowy części biologicznej. Tutaj rozbudowa części biologicznej, już kierunek, kierunek przyjęty przez nas jest, jest taki, aby zwiększyć czas, czy wydłużyć czas procesów biologicznych w zamkniętych kontenerach z biofiltrami, co w naszej ocenie powinno wyeliminować uciążliwości odorowe zakładu dla, dla otoczenia. Jeżeli chodzi o energetykę cieplną, tutaj wynik finansowy mamy bliski, bliski zeru, ale uznać trzeba, że to też jest, jest dobry wynik, dlatego że ostatnio jednak zimy nie są łaskawe dla energetyków cieplnych, tak można powiedzieć, także, także te wyniki też oceniamy, oceniamy bardzo pozytywnie. No, w energetyce cieplnej ważne zadania, jakie realizowane były w zeszłym roku, to dostosowanie tych starych kotłów, jeszcze starych, może modernizowanych już kilkukrotnie, ale teraz jest kwestia modernizacji układu odpylania i ograniczenia emisji pyłów z tej instalacji. Taką inwestycję rozpoczęliśmy w ubiegłym roku. To wszystkie kotły będą sukcesywnie poddawane modernizacji. No a kwestia, kwestia prac nad przyszłymi inwestycjami to jest tutaj głównie przygotowanie inwestycji budowy bloku energetycznego opalanego paliwem resztkowym, czyli pozostałościami tymi z sortowania odpadów komunalnych w Zakładzie Unieszkodliwiania Odpadów. I tutaj prowadzimy też i akcję informacyjną, dosyć dużą wśród mieszkańców na temat, na temat tej inwestycji oraz przygotowujemy tę inwestycję od strony, od strony formalnej. W tej chwili jesteśmy na etapie decyzji lokalizacyjnej. To się troszeczkę przedłuża, dlatego że są odwołania od tej, od tej decyzji. No i w tej chwili można powiedzieć, że ta decyzja jest, jest wydana, ale jest w procedurze odwoławczej. To może tak w telegraficznym skrócie całkowicie.
Dziękuję. Dziękuję panie prezesie. W tym momencie witam pana prezydenta, pana skarbnika. Panie prezesie, ja jeszcze jako radni otrzymaliśmy do wiadomości list otwarty w sprawie planowanej budowy oczyszczalni ścieków.
wiecznie. Mieszkańcy faktycznie czują się zaniepokojeni jednak tym faktem. Czy, czy Panie kiedyś przetrwali coś na ten temat? Mógł Pan coś, coś w tym zakresie? Czy...
No to znaczy, no ten list otwarty to był, nie chcę powiedzieć już wyrazem naszej desperacji, ale, ale w pewnym sensie, w pewnym sensie tak. Dlatego, że jesteśmy zaskoczeni tutaj kierunkiem przyjętym przez, przez gminę, gminę Dukla, tym bardziej, że w dwa tysiące piętnastym, jak i dwa tysiące czternastym trwały rozmowy o włączeniu tych ścieków do, do, do naszej, naszej sieci kanalizacyjnej. No te rozmowy, one, można powiedzieć, wygasły ze, ze strony gminy Dukla, bo nie z naszej strony. No i Dukla przyjęła taki kierunek. W naszej ocenie, no nie biorąc pod uwagę właśnie faktu funkcjonowania ujęcia, ujęcia wody w Szczepańcowej, no, no i szczerze powiedziawszy, dla nas to jest kłopot, bym powiedział taki zwielokrotniony kłopot, dlatego że to jest z jednej strony za jakby, jakby zagrożenie dla funkcjonowania tego ujęcia, które od trzydziestego ósmego roku już tam, tam funkcjonuje, no ale musimy wziąć też pod uwagę to, co wcześniej mówiłem, że modernizacja tego ujęcia jest przewidziana już w drugim etapie uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej i ta modernizacja, przyjęliśmy tutaj, można powiedzieć, minimalny zakres tej, tej modernizacji, no nie zabezpieczający tego ujęcia przed takim zagrożeniem, jakie, jakie może być funkcjonowanie oczyszczalni ścieków tuż, tuż przed tym ujęciem. Także jest to, jest to duży kłopot, no niestety no, ze strony Dukli nie ma jakiegoś odzewu, podobnie jak było wcześniej, to były nasze inicjatywy do podjęcia jakich, jakichś rozmów. Tutaj błędnie interpretują władze Dukli, że nam strasznie zależy na tych ściekach, że to jest jakiś wielki biznes dla Krosna. No, no nie jest to jakiś wielki biznes dla Krosna. Te ścieki to jest ledwo kilka procent, kilka procent wszystkich ścieków przyjmowanych do, do naszej oczyszczalni. Natomiast rzeczywiście bardzo duży problem jest dla ujęcia w Szczepańcowej i tutaj widzimy główne, główne zagrożenie i niestety, niestety no ze strony Dukli nie ma jakichś, jakichś rozmów, które by uspokoiły nas, że te technologie, które będą stosowane, nie będą stanowiły żadnego, żadnego zagrożenia dla, dla ujęcia wody w Szczepańcowej.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Warto, przepraszam, jeszcze dodam, warto dodać, że Jasiołka nie jest rzeką wielkości choćby Wisły czy Wołgi, tylko to jest niewielka rzeczka, szczególnie w okresach lata ma bardzo niskie stany i jakakolwiek ilość zanieczyszczeń, która się dostanie do rzeki, natychmiast spowoduje degradację tej rzeki.
Tak, tak. Niskie stany.
Znaczy, to jest szczególnie istotne, że mamy ujęcie wody pitnej w Szczepańcowej, w zasadzie ujęcie, które daje naj-, najlepszej jakości wodę w tej chwili dla miasta. Jest to naturalnie oczyszczana woda.
No nie, no problem funkcjonowania takich małych oczyszczalni ścieków raz, że przepisy, tak.
Staje pod znakiem zapytania w ogóle istnienie tej, tej oczyszczalni, prawda?
Znaczy, no jest sytuacja
Znaczy
Tak, no,
bardzo
tej, tego
jest
złośliwa, dlatego że nie wiem, no tutaj Dukla chyba trochę liczy, bo ostatnio nawet czytałem kwestię kanali- skanalizowania Wietrzna i tutaj no, duże
ujęcia wody pitnej, tak.
no właśnie.
zaskoczenie jest, że buduje się oczyszczalnię w Wietrznie bez, bez kanalizacji w ogóle w Wietrznie.
Bez kanalizacji.
No to jest też przedmiotem jakby, znaczy protestów, może zapytań ze strony mieszkańców, o co chodzi, że będzie oczyszczalnia, nie będzie, nie będzie kanalizacji. No, analiza dokumentów wygląda tak, że budowana jest ta oczyszczalnia w, jakby w takim najniższym przedziale wymagań dla oczyszczalni ze strony, ze strony Dukli i to może być powodem tego, że nie jest planowane dzisiaj włączenie nawet, nawet Wietrzna. To nas też niepokoi, bo po prostu na etapie już projektowania no to trzeba rzeczywiście uwzględnić funkcjonowanie, funkcjonowanie tego ujęcia, przewidzieć i, i nawet jeżeli już takie decyzje zostały podjęte, to my jesteśmy otwarci do tego, żebyśmy również uczestniczyli w tym, na etapie opracowania jeszcze czy raportów środowiskowych, czy, czy wymagań, tak żebyśmy uzgodnili pewne rzeczy wcześniej, które będą bezpieczne dla nas, bo, bo myśmy już przeżyli y, sytuację w Iskrzyni w dwa tysiące szóstym roku i to też y, można powiedzieć, że to wpływ na to tutaj największy miały funkcjonujące oczyszczalnie właśnie małe, o niskich standardach funkcjonowania, powyżej, powyżej tego ujęcia.
Czy te ścieki oczyszczalni funkcjonują.
No, dodać można, w ubiegłym roku był incydent, zanotowany incydent bodajże w Lesku na oczyszczalni ścieków, gdzie też sprawa była, znaczy skażenia wody w, w Sanie i sprawa była prowadzona też przez, przez prokuraturę i podobna sytuacja miała miejsce w Jedliczku też, gdzie też mała oczyszczalnia ścieków i też może nie jest odpowiedni nadzór nad takimi obiektami, te normy są, normy są e, dosyć liberalne. E, można powiedzieć, że nic się nie dzieje, jeżeli, jeżeli nie ma ujęcia wody w pobliżu, no bo taka sytuacja w tych, w tych akurat oczyszczalniach nie, nie, nie było jakiegoś zagrożenia. Zresztą San to nie jest rzeka Jasiołka, to, to też musimy to, to mieć, mieć na względzie. Natomiast tutaj no, my oceniamy, zresztą my korzystamy też z zewnętrznych ekspertów, którzy nam pomagają w tych, w tych sprawach ocenić tę sytuację. Tutaj stanowisko doktora Rybickiego, który pracował również przy koncepcji modernizacji ujęcia wody w Szczepańcowej, czy opracował tę koncepcję, no to jest jednoznaczne, to może stanowić zagrożenie dla tego ujęcia. Natomiast no, produkcja wody to jest oczywista sprawa, że tutaj ciągłość, ciągłość i bezpieczeństwo to są najważniejsze sprawy, więc nie możemy Rytm oczyszczalni funkcjonować. Tutaj to jest, to jest oczywista sprawa, dlatego no, no zaskoczony jestem, że, że tutaj nie ma tych, nie ma tych rozmów, choćby uspokajających, że te standardy, które zostaną zastosowane, zresztą nie ma do dzisiaj jakiegoś stanowiska, stanowiska Duki w tym, w tym zakresie, że te standardy po prostu nie będą stanowić żadnego zabezpieczenia, że Dukla to przewidziała. A wrażenie mam takie, że to my wywołaliśmy temat, że jest w ogóle jakieś ujęcie. Ono już jest poza granicami, poza granicami Dukli i to może jakoś tak nie, nie zostało wzięte pod uwagę. No mam nadzieję jednak, że te, te, te działania w jakiś sposób doprowadzą do tego, że, że, że jednak usiądziemy do stołu i wypracujemy jakiś, jakiś konsensus.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Czy Państwo radni by chcieli zadać jeszcze pytanie w sprawach działalności M P G K? Jeśli nie, to proszę o pozytywną opinię do przedstawianego sprawozdania. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję jednogłośnie.